Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was room tour, czyli będę Wam pokazywać mój cudowny, piękny pokoik. Swojego pokoju nigdy za bardzo nie lubiłam. Przeprowadziłam się tutaj 8 lat temu i wybrałam sobie takie meble, których no teraz bym nigdy w życiu nie wybrała. Strasznie dziecinne w ogóle. Wtedy zaczynałam dopiero chodzić do szkoły. Nie wiedziałam, jakie na przykład biurko by mi się przyda, jakie tam rzeczy. Przepraszam za hałasy w tle, ale nic na to nie poradzę. Jakie tam rzeczy też psułam te meble, jak byłam młodsza, w sensie psułam, dla mnie to wtedy było upiększanie, na przykład naklejałam, miałam cały regał w takich naklejkach, takich mega dziecinnych, jakichś z wróżkami, z jakimiś Lego Friends, Violettą, one były tak brzydkie i nie dało się ich odkleić. Potem jak próbowałam to odkleić, to zostawał klej, no to było naprawdę tragiczne. No i mój pokój jest też mały, także nie miałam jak tam dać różnych fajnych rzeczy, które bym chciała. Ale od jakiegoś roku pracowałam, powiedzmy, nad tym, żeby mój pokój był taki, żeby mi się jak najlepiej, najbardziej podobał, no bo jednak w tym pokoju spędzam najwięcej mojego wolnego czasu. Także fajnie by było, gdyby po prostu on by mi się podobał. I teraz już mogę śmiało stwierdzić, że bardzo lubię swój pokój. Zmieniłam go na taki, na jaki bym chciała, żeby on wyglądał. I w tym momencie jedyne, co bym chciała sobie zmienić w tym pokoju, no to czyli żeby mieć go ogólnie większego, żeby mieć więcej miejsca, no ale na to już nie wpłynę w żaden sposób, także jestem w pełni zadowolona z mojego pokoju i dzisiaj mam zamiar się z Wami podzielić po prostu, jak mój pokój wygląda, także zapraszam Was do oglądania. Dobrze, a więc tutaj mamy drzwi do mojego pokoju i idąc na lewo nasze, ale jak wchodzi się to na prawo. To jest tutaj moja szafa, z boku wisi mój szlafrok na wieszaczku i jest tutaj moja szafa. Ja mam szafę z Fox, nie wiem jak to się czyta, i wygląda ona tak. Na dole jest taka szuflada duża wysuwana, ja tutaj trzymam oczywiście bieliznę, jakieś kostiumy, dresy, leginsy i piżamki. Tutaj jest taka szuflada, w szufladzie ja tutaj mam, tu mam koszulki, a w tej szufladzie mam spodnie. I tutaj otwiera się takie drzwi, powiedzmy. I jest po prostu... Są po prostu wieszaki. Także tak właśnie wygląda moja szafa. Jeszcze na górze mam różne takie rzeczy, które po prostu na przykład wyjmuję rzadko. Tam jeszcze są jakieś rzeczy mojej mamy. No i tak się właśnie prezentuje szafa.
All I knew this morning when I woke.
Lecąc dalej, mam tutaj taki mój kącik do ładowania telefonu i wszystkich rzeczy. Mam tutaj taką małą półkę i po prostu mogę sobie tutaj usiąść i w trakcie, kiedy mi się coś tam ładuje, to mogę na tym sobie siedzieć i jest mi bardzo wygodnie. Mam moje lustro z Ikei i piękna, nieporządkowana ja. Tak. Koło lustra mamy mój kalendarz teraz na 2020 rok, na styczeń. Pod spodem koło biurka mam zawsze swój plecak szkolny i worek na WF. Następnie przechodzimy do mojego biurka. Tego nie będę Wam dokładnie powtarzać, ponieważ razem po prostu z serią Back to School pokazywałam Wam organizację mojego biurka, także tutaj będziecie mieć anotację do niej i po prostu tam nic się nie zmieniło od tego czasu, także tam Was zapraszam. Nad biurkiem mamy moją tablicę korkową z różnymi wspomnieniami, zdjęciami. Są tutaj również różne bilety z różnych wydarzeń, też z różnych podróży, żebym po prostu miała. I mój plan lekcji tutaj. A jeszcze nad są <laughs> moje zdjęcia z dzieciństwa, także możecie tutaj chwilkę popodziwiać małą Zuzię. Pod biurkiem <laughs> mam kosz na śmieci, tam mam również swój statyw za biurkiem. Tu mam wodę dla kwiatków, tam ogólnie mam trochę miejsca, kable, różne rzeczy. A tu jest jeszcze mój fotel i fotel i biurko są z Ikei.
'Cause I know something now, know something now I didn't before. Bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life.
Następnie mamy mój parapet z moimi wszystkimi kwiatkami. Robiłam osobny filmik o moich kwiatkach, także nie będę też się o tych rozwodzać, też macie tutaj adnotację. I oto są moje kwiatuszki.
Color crimson in my eyes, wanted to get free my mind.
Następnie mamy moje łóżko i kadr, który najczęściej widzicie w filmach, czyli kadry z moją ścianą ze zdjęciami. Jeżeli chodzi o łóżko, jest ono z Ikei i na nim mam koc z Pepco, jakieś poduszki, to są różne poduszki, wiem, że te dwie są na pewno z Ikei. I mam również jakieś tam pluszaki, rzeczy, tutaj jest poduszka, uśmieszek tak w ogóle. A jeżeli chodzi o zdjęcia, to są tutaj najróżniejsze zdjęcia z całego mojego życia. Większość tutaj zdjęć mam ze znajomymi, z rodzinką i tak dalej. Ta ściana jest moją ulubioną ścianą w całym pokoju. Zawsze wszyscy przychodzą i mają jak wow, ale super. I strasznie lubię tą ścianę. Tutaj jest naprawdę tyle wspomnień w tej ścianie. No i mam zamiar zapełniać ją całą. Jeżeli ktoś by chciał taką ścianę zrobić, to ja przylepiam wszystkie zdjęcia na masę mocującą. Ta jest akurat z Castoramy, ale nie są też inne inne sklepy, które to sprzedają. I ją najbardziej polecam, bo jak widzicie, żadne zdjęcie mi się nie odkleja i one już tutaj wiszą prawie wszystkie. Oczywiście tam zmieniam, ale są niektóre zdjęcia, które wiszą tutaj już ponad rok, jak nie półtorej roku i mi się nie odklejają. Chociaż coś tam czasami może trzeba przykleić, ale raczej mi nie spadają. I też masa usuwa się ze ściany bez problemu. Po prostu nie zostawia żadnych plam, także to też jest bardzo ważne, jeżeli potem będziecie chcieli jednak ściągnąć i uznacie, że jednak Wam się nie podoba, no to ona nie zostawia żadnych plam. Nawet zobaczcie, mam przyczepione lampki moje tą samą masą mocującą i też lampki nawet się trzymają na tą masę, także super, bo nie zostawia ona właśnie żadnych plam i to jest mega, mega atut. Także
I won't deny what you're saying because most of it is true, but it was all before I fell for you. So please wait.
i dalej mamy moją komodę i na górze dwie półki naścienne z książkami. Zacznijmy od komody. Jeżeli chodzi o ten blacik, to mam tutaj świeczki, mam swoje kilka kosmetyków. O, lusterko, to znowu jestem ja. Tutaj mam taki koszyczek z zakładkami do książki, różnymi listami, takimi kartkami życzeniowymi. Ja je wszystkie zostawiam, bo zawsze fajnie się do nich wraca. Też mam tutaj flagę tęczową z Marszu Równości. Mam też takie książeczki z koncertu Shawna Mendesa. I też jest tutaj mój jeden kwiatuszek taki. Jeżeli chodzi o szuflady, to tutaj mam szufladę z tak zwanym wszystkim i niczym. Tu mam kolczyki, rzeczy do świeczek, jakieś opakowanie po zegarku, jakieś takie na oczy, na noc, wianki. Tutaj są jakieś różne biżuterie, jakieś pierdółki, także taka szuflada rzeczami, które po prostu nigdzie więcej się nie przydadzą. A koło niej jest taka szuflada w szufladzie, która taka sama była w szafie, bo to jest z tej samej firmy, z tej firmy Fox. I tu mam jakieś kremy do rąk, balsam do ciała, tu mam w tym pojemniczku taką biżuterię, szczotkę, te wszystkie takie organizery w ogóle kupiłam w Pepco. Tu mam gumki, tu mam taki stojaczek na gumki, który sama zrobiłam z taśmy i z kartonu i z pałeczki do jedzenia. I po prostu tak sobie tutaj zawieszam <laughs> gumki. No i ogólnie jakieś takie pierdółki bardziej kosmetyczne, a tutaj już mam takie de facto rzeczy z kosmetykami. Tu mam pudry, rozświetlacze, wszystkie takie kółeczka, tu mam takie akcesoria bardziej, tu mam wszystkie podłużne, tu mam wszystko do ust, tam mam swoje paletki, tutaj są jakieś pielęgnacyjne, pędzle, podkład, baza i wszystkie takie pielęgnacyjne, tylko kremy, mam tutaj tonik, krem BB do zmywania makijażu, także takie tam rzeczy. A w najmniejszej szufladzie, w najdłuższej, tutaj mam wszystkie swoje torby, jakieś kosmetyczki i tak dalej, a tutaj są dwa kartony z rzeczami papierniczymi, jakimiś bibułkami, wstążkami, koralikami i różnymi papierami kolorowymi, niekolorowymi. No mnóstwo tutaj jest rzeczy.
Bo po prostu one się zawsze gdzieś tam mętały u mnie w pokoju i ja kupowałam coraz nowsze, coraz nowsze, bo myślałam, że tego nie mam, a teraz w końcu mam to zebrane w dwóch kartonach. Na górze mam dwie półki z książkami, tam są takie książki bardziej z dzieciństwa, tak bym powiedziała, które czytam, jak byłam młodsza. Też są te trzy płyty i tam są mangi i książki, które wypożyczyłam z biblioteki, bo zaraz i tak jakby zawsze je tam kładę, żeby mieć do nich łatwy dostęp, no bo zaraz będę je oddawać. Tam też mam taką figurkę. Tu mam takie książki właśnie bardziej takie, powiedzmy, aktualne, w sensie, że czytałam je wcześniej i chociaż tak jakby to jest naprawdę mały procent książek, które ja czytałam, bo ja teraz 99% książek wypożyczam z biblioteki, bo po prostu nie mam ani na nie miejsca, ani nie mam pieniędzy. Znaczy może nie, to nie mam pieniędzy, ale szkoda mi trochę pieniędzy na książki, skoro mogę je wypożyczyć i jest to też bardziej ekologiczne. Także no to jest naprawdę mały procent książek, które ja czytam, ale no. Tu mam też trzy płyty Shona i moje zdjęcie z dzieciństwa. Koło mam takie coś z Pepco ze wszystkim i z niczym. Tam pokrowiec na aparat aktualnie oczywiście pusty, no bo nagrywam latam ukulele, jakieś pluszaki, jakieś różne rzeczy. A potem są dwa kartony, w tym pierwszym są rzeczy do paznokci, a w tym drugim są wszystkie rzeczy, których nie miałam gdzie indziej wsadzić, więc wsadziłam je tu i praktycznie do tego dolnego kartonu nigdy nie zaglądam, tam zaglądam tylko jak chcę jakieś wspomnienia, bo tam są w większości jakieś stare rzeczy, ale i tak co jakiś czas mi się przydają, także właśnie dlatego ten karton jest po prostu na samym dole w takim miejscu. A tu mam moje wszystkie buty trochę w nieładzie, mam jakieś kapcie, jakieś buty sportowe, trampki, baletki i po prostu to są wszystkie moje kapcie.
I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, hey mama. 'Cause baby now we got bad blood. You know it used to be bad. This my money. Pay me what you want it. Just like animals, animals, like animals, just like animals, animals, like animals. Dangerous, dangerous.
No więc to był mój pokój. Teraz widzicie go w sumie prawie całego, w całej okazałości. <laughs> Jeżeli filmik Wam się spodobał, no to oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze i o subskrypcji mojego kanału. Ten czerwony przycisk ma się stać szary, a w ogóle najlepiej jak już jest szary, to po prostu... No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Bye!